Kilka sztuczek na temat zderzaka w Suzuki Grand Vitara 2. Zacznijmy od tego, jak się dobrać do światła, ponieważ to jest częste pytanie na grupie. Z głównymi światłami, z głównymi żarówkami nie ma problemu, ponieważ jest po prostu dostęp od góry i tu, i tam. Natomiast już troszkę większą sztuczkę trzeba, żeby się dostać do pozycyjnych i do kierunków. No jak ktoś ma małe ręce, da się to zrobić od góry, ale do tego jest sztuczka. Otóż trzeba skręcić koła i dostęp do tych świateł jest od strony nadkola. Potrzebujemy płaski śrubokręt i pozbywamy się kilku spinek. Zaraz pokażę, jak one działają, bo jest je bardzo łatwo połamać. Oraz jedna śrubka 10 mm. I od tej strony, nie wiem, czy to widać dobrze. Tak. Mamy świetny dostęp właśnie do tych mniejszych żarówek. Tak samo się dobieramy, jeżeli ktoś ma, do świateł przeciwmgielnych. Teraz pokażę Wam jeszcze, jak działają te spinki. O, tu mamy taki dobry przykład. Jest potrzebny płaski śrubokręt i po prostu wyciągamy ten łepek. O, one działają w ten sposób, że po wciśnięciu tego łebka te nóżki się rozchylają. Oczywiście, jeżeli ktoś tych spinek dawno nie rusza, zwłaszcza w nadkolu, to one będą ciężko działały, ale trzeba troszkę cierpliwości i płaski śrubokręt, bo jest je bardzo łatwo połamać i potem wyglądają tak. Już nie działają tak, jak powinny. Więc, żeby się dobrać do bocznej żarówki bądź mijania, robimy to przez nadkole tędy. Jak zdjąć cały zderzak? Na szczęście w Suzuki jest to bardzo proste, nie ma tutaj żadnych złożonych, skomplikowanych rzeczy, które mogą się urwać, połamać, są jednorazowe. Wszystko jest w większości na spinki, jest kilka śrubek krzyżykowych i kilka śrubek, chyba 6 śrubek na 10 mm. Więc zaczniemy od zdjęcia tego małego grilla. No i potem nam zostanie tylko odczepienie góry, odczepienie dołu I lewa i prawa strona w nadkolu, tak jak Wam przed chwilą pokazałem. Zaczniemy od dołu, potem zrobimy boki, tak żeby przy odpięciu góry cały zderzak nam został w rękach. Na dole jest taka opcja, że możemy to zrobić albo z tej strony, albo z tej strony, ponieważ ta plastikowa listwa jest przyczepiona do zderzaka i do płyty pod silnikiem. Więc mamy wybór, czy chcemy odpiąć spinki i śrubki między listwą a zderzakiem, czy między listwą a osłoną silnika. Ale to zaraz Wam pokażę wszystko od dołu. Więc tak, najpierw odpinamy wszystko na dole, potem lewą i prawą stronę i potem na górze, tak żeby zderzak nam został w rękach i żebyśmy nie pourywali, bo tam jest parę rzeczy do niego przyczepionych. Więc zaczniemy od usunięcia tego małego grilla, czy atrapy, ktoś tam nazywa. Więc najpierw odsuwamy pręt i nasze cztery zatrzaski. Ja muszę jeszcze odpiąć LED bara, na szczęście zrobiłem sobie na wtyczkę. No i dobra, teraz weźmiemy się za dół auta, czyli dolną krawędź zderzaka. Muszę troszkę użyć wyobraźni, ponieważ u mnie już nie ma oryginalnej plastikowej osłony pod silnikiem, tylko jest metalowa płyta. Ale tak jak mówiłem, są dwa rzędy spinek i śrubek. Jedna przed tym plastikowym spoilerem i druga za nim, o tam, która go łączy z plastikowymi płytami, z plastikowymi osłonami silnika. No i ja akurat nie muszę tutaj nic robić, ponieważ no, nie jest to do niczego przyczepione. Najważniejsze są dwie śrubki. Jedna jest tutaj i druga jest po drugiej stronie, bo one łączą zderzak z metalowym zderzakiem pod plastikiem. Także po prostu uwalniamy cały ten rządek spinek i śrubek, aż cały dół mamy luźno, aż będzie się poruszał. No i teraz, jak mówiłem wcześniej, lewe i prawe nadkole. Tu już zrobiliśmy, czyli ta śrubka numer 10 i cały rządek spinek aż do dołu, aż całe nadkole nam odejdzie. I to samo zaraz zrobię z drugiej strony. No i generalnie chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, gdzie cały dół zderzaka nam się porusza z obu stron.
Czyli po prostu mamy całą dolną krawędź i całe boczne krawędzie uwolnione. I teraz zostały nam już tylko dwie rzeczy. Z każdej strony jest taki zatrzask. I musimy złapać i po prostu pociągnąć do siebie. O, tutaj te dwie szczeliny wchodzą w takie dwa zatrzaski. I to jest z każdej strony. O. I teraz jedyne, co nam trzyma zderzak, to są te dwie śrubki. Również rozmiar 10. Lewa i prawa strona. No i dobra, i teraz trzeba ostrożnie. Ponieważ jest kilka rzeczy, które są przyczepione do zderzaka, więc nie chcemy ich urwać. Wyciągamy śrubki. Plus, minus. I teraz tak, pierwsza rzecz to jest rurka od spryskiwacza, jeżeli mamy, do te spryskiwacze do mycia lamp. O ta rurka. Ona wchodzi na wcisk, się wklikuje. Po prostu ściskamy z dwóch stron i powinna wyskoczyć. O, zaraz zderzak spadnie. Zostały nam jeszcze dwie rzeczy. Czujnik temperatury zewnętrznej, termometr oraz wiązki do tych świateł. Więc łapiemy cały zderzak. O, i tak to wygląda. Tutaj na tym uchwycie powinien być termometr, natomiast ja się już znudziłem ciągłym przepinaniem, odpinaniem, spadaniem, odpadaniem, więc ja go sobie po prostu przełożyłem tutaj na wspornik intercoolera. Tutaj nadal na niego wieje, a jest daleka od ciepłych rzeczy. I zostały nam jeszcze dwie wiązki świateł. O. Tu musimy nacisnąć na tę zakładkę, żeby ten, o, żeby się uniosła ta zawleczka. I mamy cały zderzak zdjęty. Przy okazji jeszcze pokażę Wam, jak ja zamocowałem LED bara, ponieważ no generalnie Suzuki, plastiki w Suzuki są dość miękkie, również zderzak. Można zrobić duże podkładki, natomiast bardzo mi pomogło zrobienie czegoś takiego.
To jest aluminiowa listwa z Castoramy za dosłownie 15 zł. Oto. Po prostu jest przewiercona, jest po prostu podłożona pod plastik. I to praktycznie zniwelowało praktycznie już, jeżeli jadę w nocy po terenie, to nam LED bar nie drga. Światło po prostu nie podskakuje do góry, do dołu. To po prostu bardzo usztywnia całe mocowanie LED bara. Jeszcze spróbuję tak to pokazać. O. Czyli LED bar jest przykręcony z tej strony do takiego wspornika aluminiowego. Tu nie ma żadnego kleju. Po prostu, żeby całą siłę rozłożyć na całą powierzchnię zderzaka, a nie tylko na dwie dziurki w miękkim plastiku. Więc tak, o, właśnie tak jak mówiłem, można tę listwę zostawić na samochodzie, odpiąć ją po prostu tutaj, albo tak jak ja zrobiłem, odpiąć ją od osłony pod silnikiem. Tak to wygląda. Bardzo dużo spinek, kilka śrubek i mamy zrzucony zderzak. Mam nadzieję, że to komuś pomoże. No i zakładamy z powrotem. Przytrzymujemy zderzak tak, żeby tylko troszkę siedział. I najwygodniej jest zacząć właśnie od tych zatrzasków tutaj. No i tu nie ma innej opcji, jak po prostu troszkę trzepnąć. Tylko trzeba zadbać, żeby te dwie dziurki się ułożyły z tymi dwoma zatrzaskami. I już. I tak samo druga strona, żeby te dwie dziurki się wyrównały z tymi dwoma zatrzaskami. No, wejdź, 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 wejdź. Co to się trzyma? O. I już. Ładnie siedzi. Więc teraz odwrotnie. Najpierw przykręcamy te dwie śrubki, które trzymają górę. Potem upinamy nadkola. Potem przypinamy dół. I na koniec atrapa. I zrobione. W sumie jak jesteśmy pod maską, to jeszcze Wam pokażę jedną małą rzecz, o której ostatnio mnie olśnili koledzy na grupie, więc może też komuś się przyda. Suzuka nie jest najcichszym autem, ale możecie mieć jeden hałas, o którym nawet nie wiecie, a który jest bardzo łatwo wyeliminować. Mianowicie, jak zamkniemy maskę, jest luz. Jest stukanie na zamku.
O. Jak sobie z tym poradzić? Otóż trzeba dokonać małej regulacji. Nie tu, natomiast z lewej i z prawej strony jest taki sześciokątny korek, który tak naprawdę ma gwint i jest wkręcony. Więc możemy go wykręcić i wysunąć. I tak samo z drugiej strony. Możemy go wysunąć, tak żeby bardziej wystawał. I teraz po zamknięciu praktycznie nie ma hałasu. Ja jeszcze zaraz troszkę bardziej wykręcę. Także tak, mała wskazówka na koniec. Pozdrawiam!